To jest
Pieniądze. Pieniądze.
nie Borys. To jest roślina. Roślina ma liście, ma łodygę. Poczekaj, Borysku, poczekaj, Borysku, poczekajcie, ja wam powiem najpierw, a dopiero później wy, dobra? Najpierw ja, sama, dobra? Czy ta roślina, tak jak powiedziałam, ma łodygę?
Ma.
Czy ma liście?
Ma. Tak. Tak.
Ja zaraz kogoś wybiorę i tylko jedna osoba nam posadzi tą roślinkę, żebyśmy wiedzieli, a reszta będzie mogła popatrzeć. Proszę, Amelia, ja ci pokażę, jak to zrobić, dobra? Musisz włożyć tutaj ziemię. Zasadziliśmy sobie roślinkę, zrobimy tylko jedną i będziemy wszyscy o nią przez cały tydzień dbać, dobra? Kto z was wie, co to jest?
Pieniądze.
Pieniążek. Zgadza się. Już wiemy, że to jest kwiat, więc co jeszcze możemy o nim powiedzieć?
Liście. Liście wyglądają jak pieniążki.
Mhm. I to dlatego nazywa się pieniążek, jak dobrze rozumiem.
Tak.
Mhm. Po co nam ta ziemia? Do czego możemy ją użyć?
Kwiat, żeby kwiat nie umarł.
Okej, czyli jak dobrze rozumiem, ten kwiat powinien mieć w tej ziemi wodę, ale nie za dużo tej wody, bo co się z nim stanie? Jeszcze raz mi przypomnij.
Słońce? Uschnie. No, po prostu umarł.
Okej, zwiędnie, może umrzeć. Myślisz, że od słońca może zwiędnąć? Tak?
No może. Bo kiedyś mać Ewy zwiędły kwiatki, bo ich nie podlewała.
Mhm. A znacie jeszcze może jakieś inne rośliny poza kwiatem, które mają korzenie?